Zapraszam na trening mięśni brzucha połączony z treningiem cardio. Wykonamy 3 ćwiczenia 3 razy. Każde ćwiczenie 25 sekund z 10-sekundową przerwą między ćwiczeniami. Jedno z ćwiczeń to będzie ćwiczenie cardio, a dwa ćwiczenia w leżeniu na plecach. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie rozpoczynamy za 10 sekund. Cardio, nożyce do przodu, prawa, lewa noga. Na razie jeszcze marsz. 4, 3, 2, 1 i zaczynamy. Prawa, lewa. Wydech i wydech. Trzymamy brzuchy mocne. Już brzuch pracuje. Wydech i wydech. Piętę z tyłu doklejamy do podłogi. Jeszcze. Wydech, wydech. I uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniamy pozycję, kładziemy się na plecach. Dół pleców jest przyklejony do maty, nogi w górę, dłonie pod głowę. Unosimy ramiona, nogi nożyce i dodatkowo spięcia brzucha. Wydech, wydech. Pilnujemy, żeby broda nie przyklejała się do klatki piersiowej, a łokcie otwieramy szeroko. To nie są skręty, to są brzuchy na wprost. Wydech, wydech. Chwilka jeszcze. Ok, odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie, kąt prosty kolana. Prostujemy nogę tym razem do przodu i skręcamy do przeciwnego kolana. Pięta prowadzi. Wydech, wydech, wydech. To jest trzecie ćwiczenie. Później wracamy do góry, do pierwszego. Oddychamy. Wydech, wydech. Kawałeczek. Ok, wstajemy powolutku i wracamy do nożyc w pionie. W przerwie oczywiście truchcik albo marsz i jedziemy. Raz, raz, całe 25 sekund. Trzymamy brzuch, nie zapominamy o tym. Łopatki razem i jedziemy. Raz, raz, raz. Jeszcze chwilka. 3, 2, 1. Wracamy do ćwiczenia. Na plecach, dół pleców wklejony, nogi proste, odblokowane w kolanach. I jedziemy. Spięcie do kolana i wydech ustami. Wydech, wydech.
Jeszcze, jeszcze. Szeroko łokcie. W tym ćwiczeniu nigdzie nie skręcamy. Do kolana, na wprost. Wydech, wydech. Ok, luz. Kolejne ćwiczenie. Kolana kąt prosty. Pięta prowadzi. No i teraz już skręcamy. Łokieć, kolano, łokieć, kolano. Wydech, wydech, wydech i wydech. Jeszcze. Mocno. Podnosimy bark, nie tylko machamy łokciem. Ok, powoli wstajemy. I ostatni, trzeci raz, dokładnie to samo. Zaczynają nożyce. I jedziemy. Raz, raz, raz. Wydech, wydech. Cały czas oddychamy. Ręce też aktywne. Nie unieruchamiamy na siłę. Cały czas pracujemy. Kawałeczek został. Uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Wracamy na matę. Nogi do góry. Dłonie pod głową, broda wysoko, łokcie szeroko. I startujemy. Wydech, wydech. Na wprost. Raz, raz. I jeszcze kawałek.
الدكاترة بتقول لك حالات كده.
Ok, luz. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Kolana kąt prosty, ramiona góra, pięty prowadzą. Skręt, przypominam, skręca bark, nie tylko łokieć. Trzeba podnieść bark do góry. Wydech i wydech. Łokieć, kolano przeciwne. Jeszcze chwila. Jeszcze, jeszcze. Okej. Możesz wykonać tę rundę jeszcze raz, albo dwa razy, albo trzy. Tak jak czujesz. Dzięki za ćwiczenia i gratuluję serdecznie.